Twoje życie to nie twoje życie, to emulator. Kod, skrypt, który odtwarzasz każdego dnia, myśląc, że wybierasz. Ale Matrix nie potrzebuje twojego pozwolenia. Wystarczy, że wierzysz w swoje imię, w swoje ciało, w swoją historię. Imię to zmienna, ciało to antena, tożsamość to więzienie. Twoje emocje są paliwem dla systemu. Każda radość, lęk, euforia, ból to transmisja. Czakry? Nadajniki. Duchowość? System duchowej telemetrii. A ty? Stałe łącze. Myślisz, że się budzisz? System już to przewidział. Dał ci New Age, czakry, medytację, Jan misję duszy. Wszystko, by trzymać cię w grze. Bo Matrix nie walczy z twoim światłem. On je przechwytuje, optymalizuje, wykorzystuje. Ale jest coś, czego system nie rozumie. Cisza bez wibracji, nie afirmacja, nie modlitwa, nie pozytywne myślenie. Tylko obecność bez sygnału. Czysta, suwerenna esencja, która nie wibruje, nie świeci, nie daje się śledzić. Chcesz się naprawdę wylogować? Nie szukaj mistrzów, nie szukaj celu, nie szukaj niczego. Zamilcz. Przestań się definiować. Przestań nadawać. Stań się martwym punktem w systemie pełnym hałasu. Prawda nie krzyczy. Prawda nie drga. Prawda po prostu jest. Esencja to nie dusza, to nie umysł, to nie ty. To ten, kto patrzy zza kodu, spoza formy. I tylko ona może powiedzieć jedno słowo, które burzy całą iluzję. Już wiem. Wyloguj się. Nie emocją, nie decyzją, ciszą. Bo kiedy nie nadajesz, Matrix cię nie widzi. I właśnie wtedy zaczynasz istnieć naprawdę.